Witam serdecznie. No to jedziemy dalej z koksem, jak to mówią. Tak, nakręcam kolejny materiał. Ten materiał, tak jak widzicie, dotyczy lokomotywy ST44-925. Powiem szczerze, że nie miałem zbytnio ochoty nakręcać akurat odcinka o tym modelu, ale pokusiłem się z jednego bardzo prostego powodu, żeby zrobić ten odcinek, a mianowicie, że jest to już drugi taki spalinowóz w tym malowaniu w mojej kolekcji. Pierwszy, który mam, to model, który gdzieś tam pewnie już prezentowałem, właśnie ten, który zrobiła Modelmania kilka lat temu. Teraz prezentuję to, co zrobiło dla nas Piko i myślę, że będzie to ciekawe porównanie zarówno malowania, wykonania, ale też przede wszystkim porównanie dźwięków, ponieważ oba modele mam z dźwiękiem i to jeszcze do tego, że tak powiem, podsyca ten ogień ciekawości i mojej, i pewnie waszej, fakt, że są to modele też dwóch różnych producentów, pomijając fakt, że ten drugi, który pokażę, jest modelem przerobionym. Jest to model z konwersji, natomiast ten jest modelem fabrycznym, jest modelem seryjnym. No ale to fakt, że są to różne dwa Gagariny, na pewno będzie miało dla nas jakieś znaczenie. Mnie osobiście, to już od razu powiem na wstępie, oba modele się bardzo podobają. Jedyne zastrzeżenia, które mam i które pewnie potwierdzicie również wy, to są zastrzeżenia odnośnie kalek, które zostały zastosowane na Gagarinie Roco przez Modelmanię, czy też modelarza, który wykonywał te modele dla Modelmanii. Natomiast poza jakby tym faktem, no to oba modele naprawdę bardzo mi się podobają. No i cieszę się, bo to tak w sumie trochę niespodziewanie nas Piko uroczyło właśnie tym PKP Cargo, spółka akcyjna, w tym malowaniu takim charakterystycznym czerwono-biało-białym z tym niebieskim, czy też jasno-granatowym akcentem. Natomiast gdzieś tam w mojej kolekcji pierwsza lokomotywa w tym malowaniu, która się pojawiła, to była taka lokomotywa fikcyjna, gdzieś tam to EU43 czy coś w tym stylu, które zresztą mam uszkodzone i szukam w tej chwili tego modelu w wersji nieuszkodzonej. W tej chwili trochę ceny poszły w górę i powiem szczerze, że nie chce mi się go szukać i odkupywać w takich no dość pokaźnych cenach. Także jest gdzieś tam w pudełku sobie stoi, ale no niestety za bardzo do jazdy na makietę się nie nadaje. No więc tak. Pokażę Wam na początek dźwięki tego Gagarina, które wydało Piko. Przypominam, numer 52108. Akurat sobie pozwoliłem na to, żeby kupić wersję z oryginalnym dźwiękiem. Generalnie większość lokomotyw mam z dźwiękiem od DCC24, ale w tym przypadku jest akurat z dźwiękiem oryginalnym. A zaraz potem pokażę Wam, wjadę tutaj lokomotywą Roco i pokażę Wam również dźwięki tej lokomotywy. No to zaczynamy. Falstart. <laughs> Bardzo Was przepraszam, ale przez przypadek włączyła mi się lokomotywa Roco. Także musicie chwilę poczekać, aż się wyciszy sekwencja. Nie będę już przerywał. To też pokazuje, że często kiedy nagrywamy filmy, musimy je nagrywać jeszcze raz, a na to czasu czasami nie ma po prostu, więc nie będę po prostu się rozłączał, nie będę wyłączał kamery, ale już wracam do modelu Piko.
No i teraz model z Modelmanii, model na bazie Roco. Troszeczkę wydaje mi się, że hamowanie jest ładniejsze. Podoba mi się to hamowanie. Podobają mi się też te listwy na przodzie. Aczkolwiek, tak jak widzicie, nie mamy tutaj poręczy przednich. Pozwolę sobie tutaj oddalić kadr.
Po to tylko, żebyście mogli zobaczyć obie lokomotywy. Tutaj jest też gra światła. Może tak wyłączę dźwięk. Tutaj jest też gra światła. Jakby wydaje Wam się na pewno, tak jak i mi, patrząc na kamerę, że PKP Cargo napis, który jest po lewej stronie, czyli ten naniesiony kalkomanią, jest bardziej wyraźny, ten po prawej mniej, ale jest tak naprawdę trochę inaczej. Po pierwsze są to różne czcionki, nie mnie wyrokować, która jest prawidłowa, natomiast no na pewno też, ponieważ mam tutaj takie oświetlenie, że ja widzę poza kadrem, który jest wyświetlony w telefonie, to dla mnie te napisy są dla oczu praktycznie tak samo wyraziste. Ale no, różnice są dość no, duże. Malowanie samo w sobie jest ciekawe. Może tak, model Roco ma trochę ciemniejszy dach, model Piko, ten najnowszy, ma ten dach jaśniejszy. Oba mają detale srebrne na dachu. Praktycznie jak tak się przyjrzę, to mniej więcej te same detale są odzwierciedlone, oczywiście w swojej, że tak powiem, w swoim stylu. Żeby tak naprawdę ocenić te modele, trzeba by je wziąć pod lupę. Na pewno znajdą się mądrzejsi ode mnie, którzy to zrobią. Tak jak powiedziałem, dla mnie oba modele są piękne. To, co mnie tak tutaj zadziwiło, a jednocześnie bardzo się z tego tytułu cieszyłem, to te białe kropki na wózkach lokomotywy Piko. To taki detal, który no, dużo robi, czy też pomalowane schodki na biało. Na pewno jest wiele takich różnych smaków i detali, których w tej chwili może nie widzę, ale powiem, że jestem no naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tymi oboma modelami. Cieszę się, że są. No i cóż, miałem tę chwilę radości, żeby je tutaj przetestować na moim tutaj biurku. No i cóż, mam nadzieję, że Wam również się podobają. Jeśli się jeszcze zastanawiacie nad tym, czy kupić Piko, zdecydowanie powiedziałbym, że kupujcie, ponieważ model jest naprawdę bardzo śliczny i warto po prostu go mieć. Tym bardziej, że jest to kawał polskiej historii, zwłaszcza PKP Cargo, które w ostatnim czasie niestety mierzy się z poważnym kryzysem. Niestety to, co zauważyłem w obu przypadkach, lampy są dość kiepskie. Same lampy są kiepskie, świecą kiepsko, no ale to mnie osobiście aż tak nie przeszkadza. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Cześć!